Cześć, witajcie mistrzowie w ostatnim filmie na kanale OkinoFilm. Jest to Q and A i odpowiadam na wasze pytania. Jaka jest twoja ulubiona potrawa? Nie mam ulubionej. Kogo z polskiego LegoTuba szanujesz, lubisz najbardziej? Zawsze mam szacunek do Goldiego, bo on jeszcze przed zmianą nazwy jako Kamil Goldman zainspirował mnie do nagrywania. Jednakże powiem, że najbardziej lubię Lloyda Malinę, ponieważ jest to wspaniały, niesamowity człowiek. Naprawdę za wszystko mu bardzo dziękuję. Czy masz jakiś jeden ulubiony odcinek Ninjago? A jeśli tak, to jaki? Tak, są to te odcinki z Okino. Czemu przestałeś nagrywać? W marcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku wrzuciłem film, e, z fanem fantastyki o wężonach. Później cały rok szkolny dwa tysiące dwudziestego drugiego na dwa tysiące dwudziestego trzeciego, e, poświęciłem swojemu marzeniu, żeby zostać mistrzem Polski w taekwondo i kickboxingu. Na Mistrzostwa Polski w taekwondo jednak tak wyszło, że mój klub, e, nie pojechał. Walczyłem na Mistrzostwach Polski w kickboxingu, na Będzin Arenie i decyzją sędziów odpadłem z turnieju po pierwszej walce. Wszyscy, którzy tą walkę oglądali, twierdzą, że powinienem wygrać. Sam mój przeciwnik powiedział mi po walce, że ja byłem lepszy. No trudno. Wrzuciłem kilka filmów, czyli te, które teraz wam się pokazują, a potem przez rok szkolny dwa tysiące dwudziesty trzeci na dwa tysiące dwudziesty czwarty znowu żadnego filmu nie było. Zdałem prawo jazdy kategorii B na skrzynię manualną, byłem kandydatem w wyborach samorządowych, zająłem w olimpiadzie historycznej, e, piąte miejsce w swoim województwie, zacząłem robić, e, patent sternika motorowodnego, czyli prawo jazdy na motorówkę, zdałem egzamin na niebiesko-czerwony pas w taekwondo i nie było już czasu na ten kanał. Czy zaczynając nagrywanie na LegoTubie oczekiwałeś, że będziesz w tym miejscu? Wydaje mi się, że nie. Raczej oczekiwałem, że jak będę odchodzić, to będę kończyć będąc w jakimś najlepszym momencie kanału, a tu nie ma filmu przez rok. Czy żałujesz zmiany ksywki ze świętej pamięci Różowego Ninja na OkinoFilm? Nie żałuję. Zahaczając o poprzednie pytanie, miałeś wyjaśnić genezę nowej nazwy w jednym z nowych filmów po Przestańmy siebie oszukiwać, czyli kiedy skończę nagrywać, to jest ten film, kiedy zmieniłem nazwę na OkinoFilm. Do czego finalnie tak nie doszło, więc jaka jest geneza nazwy OkinoFilm, skąd to się wzięło?
W tym filmie, kiedy zmieniłem nazwę, zapowiedziałem nowy format filmów. Nie zrobiłem tego nowego formatu, teraz już powiem, co to miało być. Jest taki kanał e, Wojna Idei e, i on w tamtych czasach robił takie filmy jak Moralność Batmana, albo podobny film o Gandalfie, albo o Iroh z Awatara. I to miały być takie filmy tylko o postaciach z Ninjago. Pierwszy miał być właśnie o Okino, drugi o Moro, kolejny pewnie o Harumi. Tu wam wyświetlam więcej filmów Wojny Idei, na których to miało być wzorowane i polecam zobaczyć, polecam te filmy, naprawdę są bardzo ciekawe. Chciałem zrobić to o Ninjago, ale no cóż, może ktoś inny to zrobi. Pozwalam. A tu jeszcze Franix się pyta, dlaczego właśnie Okino film. Okino dlatego, że ideały samurajskie są mi bardzo bliskie. Czujesz, że przespałeś swój moment na jeszcze mocniejsze rozwinięcie kariery? Jasne, w drugiej połowie dwa tysiące osiemnastego roku, kiedy wyłączyłem swój głos i była tylko muzyczka na filmach i seria Separator. I cały rok dwa tysiące dziewiętnasty zawalenie kanału magazynami. Gdybyś miał wskazać twórcę, którego kanał niedługo osiągnie sukces, to kto by to był? Nie wiem. Każdemu życzę powodzenia w osiągnięciu sukcesu. Naprawdę. Twoim zdaniem LegoTube był lepszym miejscem kiedyś, czy jest teraz? Teraz LegoTube jest zdecydowanie bardziej profesjonalny, ale to odpowiem w jednym z późniejszych pytań. Skąd decyzja, by film, w którym prosisz o pytania do Q and A, był twoim przedostatnim, a samo Q and A ostatnim materiałem? Uznałem, że tak najlepiej się będzie z wami pożegnać. Jakiej muzyki słuchasz? Rocka. Najlepsza piosenka. Najlepszy artysta? Nie mam jednego ulubionego. Który kanał na polskim YouTubie z Polski najbardziej lubisz oglądać? Yy, nie mam jednego ulubionego. Pamiętasz mnie? Tak, pamiętam cię. Dalej grasz na flecie? Nie. Pamiętasz, jak polecałem twój kanał, jak miałeś z pięćdziesiąt? Tak, pamiętam. Pamiętasz, jak miałem moderatora u ciebie na live? Tak, pamiętam. Ulubiony sport? Mam dwa ulubione, taekwondo oraz kickboxing. Najlepsze jedzenie od influencera lub rapera lub youtubera? Nie mam. Najlepsza pizza to capricciosa. Lubisz samochody? Wolę podróżować na piechotę, ale samochód czasem się przydaje. Podasz swój ranking ninja łącznie z Ninjago Powstanie Smoków? Nie, ponieważ nie oglądałem Powstania Smoków. Skończyłem oglądać Ninjago na końcu drugiego rozdziału i to jest też powód, dla którego odchodzę, bo nie czuję się już kompetentny specjalistą od tego, żeby wam tutaj o Ninjago mówić. Czy masz jakiegoś idola? Yy, tak, jest nim Thomas Edward Lawrence. Gdybyś miał mieć jakąś moc żywiołów, to jaka by to była? Umysł. Czy lubisz osoby niepełnosprytne? Lubię. Czy tęsknisz za nazwą Różowy Ninja? Tęsknię, ale nie chcę do niej wracać.
Jak masz na imię? Mateusz. Jakie masz plany na dalsze życie? Napisać jak najlepiej maturę, a potem iść na studia. Pozdrawiam cię, Paweł. Czy Kai to twój ulubiony ninja? Nie określam, który jest mój ulubiony. Czy Jay wróci do ninja w trzecim sezonie Dragon Rising? Ja nie wiem, o czym ty mówisz, ja jak mówię, nie oglądałem Powstania Smoków Dragon Rising i nie wiem kompletnie. I też sobie nie wyobrażam, jak teraz miałbym prowadzić content o Ninjago, jak, jak ja <laughs> nie, nie oglądałem Powstania Smoków i się nie znam na tym, no. Nie mógłbym tutaj dłużej zostać. Czy byś kupił w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku zestaw Lego ten? Nie. Czy posiadasz figurkę doktora Strange'a? Nie. Minecraft czy Roblox? Minecraft. Yy, Kai czy Zane? Nie odpowiem na takie pytania, którego bohatera wolę, bo nie mam, nie mam czegoś takiego. Co byś wolał? Obejrzeć znowu Ninjago po raz pierwszy, czy zagrać w swoją ulubioną grę po raz pierwszy? Nie gram w gry, także obejrzeć Ninjago. Masz figurkę Spidermana Lego? Miałem, nawet na filmie możecie ją zobaczyć, ale już nie mam. Lady Gaga czy Billie Eilish? Czwarty czy piąty sezon Ninjago? Czwarty turniej żywiołów. Ulubiony napój woda, ulubione jedzenie nie wiem. Najlepsze wspomnienie z Lego. Dużo tego było, nie wiem, które było najlepsze. Ten kanał na pewno będę wspominał na całe życie. Najgorsze wspomnienie z Lego, nie chcę o tym mówić. Ninjago, Batman, Lego Przygoda dwa czy Lego Przygoda jeden? Pytania o filmy kinowe Lego. Lego Przygoda jeden, zdecydowanie. Ulubiony kolor nie mam. SpongeBob Kanciastoporty czy Lego Nexo Knights? Lego Nexo Knights. Ulubiony smak lodów? Nie jem lodów. Jay jako Grzegorz Drojewski, aktor głosowy Jaya we wszystkich sezonach, tylko nie szóstym. Czy Jay jako Mateusz Rusin, czyli Jay jako głos w szóstym sezonie. Powiem tak, że wolę głos Jaya normalny, ale ten w szóstym sezonie miał swój urok. Co się działo z tobą przez dłuższy czas, mówiłem. Jak tam życie? Bardzo pracowicie, ciągle jakieś działania polityczno-społeczne oraz nauka. Gdzie widzisz siebie za dziesięć lat? Profesorem bardzo chcę zostać. Jestem człowiekiem nauki i nie ukrywam tego i marzy mi się tytuł profesora. Czy lubisz grać w gry? Jak tak, to jaki typ? Nie gram w gry, nie mam czasu. Jakie masz plany na życie? Najpierw kariera, tak to nazwijmy, naukowa, a potem jak już zrobię wszystko, czego pragnę w nauce, to wrócę do polityki na, już na super poważnie. Pozdrowisz mnie? Pozdrawiam cię, Azeri. Ulubiony Wilam? Nie wiem, o czym mówisz, to jest coś z Powstania Smoków? Ulubiony sezon Ninjago, czwarty turniej żywiołów. Masz jakąś pracę? Tak. Czy oglądałeś The Boys? Nie. Cola czy Pepsi? Nigdy nie piłem ani jednego, ani drugiego, więc nie wiem. Masz jakieś zwierzęta domowe? Nie. Jaki był twój pierwszy zestaw Lego? Było to Lego Duplo Małe Zoo. Dlaczego zacząłeś nagrywać na YouTube'a? Co cię do tego zainspirowało? Zacząłem nagrywać dużo wcześniej dla siebie, Publikować zacząłem w dwa tysiące szesnastym roku. Zainspirowało mnie do tego czterech twórców. Kamil Goldman, Kuba Brick, Lego Fanka oraz Fanka Kaja. Najbardziej ten pierwszy oczywiście, Kamil Goldman, i chciałem być tacy jak oni. Co sądzisz na temat pizzy hawajskiej? Nie znam tematu, więc się nie wypowiem. Jaka jest twoja ulubiona pora roku? Nie mam. Jaka jest twoja najdroższa figurka w kolekcji? Pewnie coś z czwartego, piątego albo szóstego sezonu Ninjago. Ciekawe pytanie, co sądzisz o teraźniejszym LegoTubie? Sądzę, że teraźniejszy LegoTube się bardzo rozwinął, bo współpracy z jakimiś małymi sklepami to nie są już czymś wyjątkowym, tylko to jest coś powszechnego, normalnego. Są też współprace nawet z Lego Storami, jakieś zorganizowane zloty, spotkania z widzami. To jest wszystko bardzo profesjonalne w porównaniu do tego, co było, kiedy ja zaczynałem. McDonald's czy K F C? Nie jadam w takich miejscach, więc nie wiem. Wymień pięciu ulubionych LegoTuberów. Nie potrafię w taki sposób ułożyć pięciu najlepszych ludzi. Co sądzisz o Poskładanym? Sądzę, że jest to człowiek, który osiągnął wielki sukces, robiąc to, co lubi, i ja mu gratuluję z całego serca. Jaki jest twój ulubiony film? Ostatni Samuraj. Stare Ninjago, sezony jeden siedem czy nowe Dragon Rising? Stare Ninjago. Jaki jest twój wymarzony zestaw Lego? Klasztor z dziesiątego sezonu. No to do zobaczenia! Do zobaczenia! Moi drodzy mistrzowie, dziękuję wam bardzo za prawie osiem lat. Teraz w październiku by było osiem lat. Zawsze jako różowy ninja, później jako Okino Film, starałem się wam publikować najlepszy content o LEGO. Zrobiłem wiele filmów, z których jestem naprawdę szczęśliwy. Bardzo dużo się nauczyłem podczas prowadzenia kanału na YouTubie, chociaż nie zawsze wszystko wychodziło idealnie. Jestem przekonany, że jeszcze kiedyś się spotkamy. Ja kończę z contentem o LEGO na YouTubie. Ja nie znikam z przestrzeni publicznej, absolutnie. Bardzo was polubiłem, jesteście naprawdę dobrymi ludźmi. Jeżeli się z kimś nie zrozumieliśmy kiedyś, to proszę do mnie napisać i to wyjaśnimy. Dziękuję bardzo za każde wyświetlenie, za każdą łapkę w górę, za każdy komentarz, za każdą subskrypcję. Bez was by tego nie było. A tak do was, mistrzowie, nigdy nie poddawajcie się, dążąc do swoich celów. Trzeba powiedzieć to po raz ostatni. Ja się z wami żegnam. Cześć!